Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i dzisiaj odpalamy potężne nagrody za dywizję elitarną, do tego Ronaldo Nazario dziewięćdziesiąt sześć w akcji, do tego paczki z Team of the Week, no a już dzisiaj w sumie o dziewiętnastej Toty. To ja? Ty, weź, zostaw suba, bo nową animację zrobiłem. Wjeżdżają Toty na kanał, ale zanim Toty, to teraz my. W sensie wiecie, że Toty to my. To otwórzmy sobie nagrody za potężne Rivalsy. Pochwalcie się obowiązkowo, co wy potrafialiście w nagrodach za Rivalsy. E, czy, I jestem bardzo ciekawy, czy paczki za sto tysięcy, paczki za trzydzieści pięć tysięcy, jakiekolwiek nagrody wymienne, czy tam niewymienne, zostawiacie na toty, czy nie? I od razu żeście odpalali. My bierzemy standardowy zestaw, bo na playce udało mi się dobić te siedem winów. Dzięki czemu paka za sto tysięcy plus pik wjeżdżają na teren. Yy, do tego dzisiaj również, czyli przed Toty jeszcze otworzymy sobie paczki z Team of the Week. I tutaj na Road to Glory. Dlaczego? Dlatego, że yy, jak jutro byśmy sobie to otwierali na Toty, to podejrzewam, że trafilibyśmy, w sensie cokolwiek byśmy nie trafili, to te ceny będą strasznie, ale to strasznie niskie. Teraz yy, pik beznadziejny, a jak żeby inaczej? Oby to kiedyś jakoś poprawili, bo kurde, no fajnie by było, fajnie by było i zmotywowałoby to pewnie wszystkich do grania, yy, do grania yy, Rivalsów. A tak to wygląda tak, a nie inaczej. Dobrze, moi kochani, Updating Store i widzowie. Przechodzimy do paczek z Team of the Week, a pozostałe, wszystkie pozostałe paczuszki wjeżdżają no nigdzie indziej jak na Team of the Year. Będziemy to otwierać na dzisiejszym streamie, dwudziesta pierwsza, tutaj YouTube, LisekHD. No i co? Premium Team of the Week Pack. Oddaj, oddaj, po prostu oddaj i będzie git. Ty, ale zamuliło. To chyba jest znak. Niemcy? Sam? Tomasz Myla! osiemdziesiąt dziewięć! Okej. Okej. No, może tutaj coś jeszcze być w sumie. Tylko niech coś da dalej, ty. Bo tu może być jeszcze, tylko tutaj jeszcze może być Wissam Ben Yedder. Let's go. Let's go. No nie. No, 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 no. No. Widzowie, it's a no, no. Kurde, mogło dać dużo więcej i dużo lepiej, a dało tak se. Ale spoko, widzowie, my i tak jesteśmy zadowoleni. Walkout w paczce z ifami to zawsze jest y, potężna możliwość do radości. Dwa walkouty w sumie. Dwa walkouty w sumie, więc jest gituwa. Elegancko. Jazda. Premium Team of the Week pack. Let's go with the next pack.
Dobrze. Immobile! Ty, ale daje! Aż wpiszę sobie Futbin. Team of the Weeks? Ty! Ale daje! No dobra, ale no. Ale to jest, moim zdaniem to jest hit, że chłop trafia, chłop wyskakuje za karty, jest walkout i chłop zaczyna robić ukłony do swojej karty. Nie oceniam, każdy ma swój sposób bycia, ale to jest dziwne. No nie powiecie, że to jest normalne, widzowie. Daj, dla widza. Kurde, i dało. Wirca dało. Super. No ale spoko. Spoko, czterdzieści tysięcy, Wirtz czternaście z tego co z tego co widzimy. Wygląda to, bym powiedział, średnio na jeża, no ale cóż, te wszystkie paczki zostaną odpalone już dzisiaj. Już dzisiaj, już się nie umiem doczekać. Już się nie umiem doczekać. Lecimy na Road to Glory. Widzowie, po nagrodach, a przed Road to Glory lecimy z ostatnim meczykiem w eliminacjach, żeby Ronaldo Nazario był pokazany szerszej publice, jak się prezentuje. Bo, no chociaż nie, jak sobie pomyślę, to wczoraj był też pokazany podczas draftu. Ale draft ostatecznie nie został dokończony, więc tutaj wam pokażę także, jak się prezentuje on podczas normalnych meczów Division Rivals. Mm, I tak naprawdę to celowaliśmy w dziesięć winów. Jak się możecie domyślać, dlaczego gramy ostatniego mecz, ostatni mecz, a nie jest to jakoś specjalnie nahypowany mecz? Bo przegraliśmy. Przed chwilą w podogrywce mieliśmy bilans pięć zero, a mamy pięć jeden. Więc po prostu dogramy sobie, żeby mieć te paczki za pięćdziesiąt tysięcy i żeby mieć eliminację zrobioną. Co jeszcze jego jest? Żeby mieć eliminację zapewnioną, a spróbujemy y, dyszkę zrobić na Road to Glory dziesięć zero, bo no nie, ja się, ja się przyznam, widzowie. Ja się wam przyznam, bo ja się nie, nie, tego nie wstydzę. To jest tak, jak wiecie. Bo tu nie ma się czego wstydzić, nad tym trzeba pracować. Ja jeszcze nie zrobiłem czystego, yy, czystych eliminacji. W sensie do, do zera. No i właśnie to jest to, widzowie, to jest to. Ja strzelam sam na sam Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa za piętnaście milionów. Nie strzelam. Strzelam w słupek, strzelam w poprzeczkę, strzelam koło bramki. Taki Leo Messi prawą nogą przychodzi, strzela z, z chłopem na plecach, a mój Van der Sar wali... Ach. Nie wiem, co wali, ale na pewno nie wali chłopa po... Chłopa, którego... Nawet piłki mu się złapać nie chce. Łap to, leniu. Nawet chłopowi się nie chce tego. Tej piłki łapać, nie? No masakra, masakra, ale cóż. Pokażę wam, jak się prezentuje Nazario. Jak on tu nie strzeli żadnej bramki, widzowie, sprzedaję chłopa. I ten koza. Koza. Najbardziej szkodliwa karta w grze. Najbar- największa toksyna. Najlepszy bramk, najlepszy obrońca.
O, Majnan. O, <laughs> Jezus, no to niebywałe. Niebywałe. To nie był dobry strzał. Ale taki Majnan na moim koncie Road to Glory to by poszedł na kawę zamiast by tą rękę wyciągnąć. No, no i przyjmujesz to na trzy kilometry. Kurczę. Jest, widzowie! Zwycięstwo! To już nieważny jest końcowy wynik tego meczu. Ważne jest to, że Nazare de Lupa Pumpa w meczu testowym i pokazowym strzelił gola. Alleluja! Alleluja! Jezus Maria, naprawdę? To jest niesamowite. My, my team was unlocked. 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 Kurde, odblokowany, no. No nie, no, no i właśnie widzowie, to jest idealne, naprawdę, to aż, aż się nie chce wierzyć, że to wygląda w momencie pokazywania odcinka, nie? Chłop przy dwóch chłopach skacze, Van der Sar stoi w środku, piłka leci na środek i my gola tracimy. A Niakate jest potężny, no to pokazuje znowu. Ha! Nice, let's go. Kur... Dobrze, Tezę, przepraszam. Widzowie, zwycięstwo, zwycięstwo. Yy, tylko wiecie, jak to jest. Bitwa, bo to nie była wojna. Bitwa została wygrana. I w bitwie, jak to w bitwie, czasem trzeba ponieść straty. My mamy stratę jednego wojownika, pana Tezę. I to jest okej. To jest w porządku. A jeśli komuś się to nie podoba, że Tezę sfaulował w sytuacji sam na sam, że Tezę jest po prostu Tezem i jest agresywnym dosyć zawodnikiem, ale za to niezwykle odważnym i, i wyjaśnia wszystkich, to Teze ma, ma wam coś do powiedzenia.
Wypierdalać.